Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzeszło o czwartej dwadzieścia sześć, a zajdzie o dwudziestej pierwszej osiem. Imieniny obchodzą Jan, Paweł i Paulina. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień eskapizmu. Motto na dziś? Cynizm to nieprzyjemna forma mówienia prawdy. Lilian Florence Hellman. Jak mawiają w Krakowie, trzysta trzydzieste trzecie wydanie codziennika motywacyjnego. Zapnijcie pasy. Odjeżdżamy. Ostatnio ryję w swojej skrzynce mailowej jak przysłowiowy dzik w ściółce i wygrzebuję maila, odpowiadam na nie. Ja wiem, że to trwa zbyt długo, ale tych maili jest dziennie setka, czasem więcej. Załóżmy w sobotę było ich dwieście jedenaście. To ogrom, ale zauważyłem, że w wielu mailach pojawia się pytanie o popełnianie błędów. Czy należy popełniać błędy? Jak się popełniło, to jak zasypać ten dół, który powstał poprzez popełniony błąd? Albo co zrobić, żeby tych błędów nie popełniać? I takich pytań jest naprawdę sporo. Jaka jest moja odpowiedź? Posłuchaj bardzo uważnie. Zdaj sobie sprawę, że my jako ludzie popełniamy błędy i to jest wpisane w naszą naturę. Koniec, kropka. I popełniamy błędy my, ludzie, i popełniają błędy zwierzęta. I tego się nie zmieni. Popełnianie błędów to jest coś naturalnego, coś, co nam zostało wpisane, wdrukowane w nasze świadomości, w nasze bycie na niebieskiej kulce. Nie jesteś w stanie nie popełniać błędów w życiu. Jednakże błędy można rozdzielić na dwie kategorie. Pierwsza taka, czyli błędy, które popełniamy, ale z których wyciągamy wnioski i to nie są błędy, które ważą na naszym życiu i zdrowiu. Druga zaś kategoria to błędy, które popełnione raz mają swój oddźwięk przez całe nasze życie. I teraz jak nie popełniać błędów? No, sama wiesz albo sam wiesz, nie da się tego zrobić. My jako ludzie doświadczamy poprzez również błędy, wyciągamy z nich wnioski i nie popełniamy ich następnym razem, a przynajmniej staramy się, aby nie popełnić. Ale samo popełnianie błędów jako idea jest super, ponieważ ono nas czegoś uczy. Wyciągamy wnioski, jesteśmy bogaci o doświadczenie, jesteśmy bogaci o empirykę, która pokazała nam, jak należy nie postępować, żeby danego błędu raz jeszcze nie popełnić. Jeżeli twierdzisz, że popełnianie błędów jest złe, to przypomnij sobie na przykład swój egzamin albo swoją naukę jazdy samochodem.
Na pewno wielu z was było w tak zwanym elitarnym klubie poszukiwaczy pierwszego biegu, kiedy w pierwszy raz kilka minut, godzin siedziało za kierownicą samochodu, kiedy uczyliśmy się jeździć. A teraz po latach, dekadach, jak jeździsz autem, jakby nie popełniasz tych błędów, a przynajmniej zauważasz, kiedy możesz je popełnić i eliminujesz ten proces. I to jest super. Nabrałaś jakiegoś doświadczenia, nabrałeś doświadczenia, nie jesteś już pierwszoligowym graczem w elitarnym klubie poszukiwania pierwszego biegu. Nie jeździsz żabką, kiedy zapali się żółte czy zielone światło na skrzyżowaniu. A tak zapewne często było. To samo, kiedy nabieramy jakichś zdolności manualnych, kiedy się po prostu czegoś uczymy, jakiejś pracy, nie wiem, smażenia jajecznicy, pieczenia ciasta lub różnych innych tysięcy rzeczy w ludzkim życiu, zdarza nam się popełnić błąd. Czy to przez naszą nieuwagę, czy to po prostu, że chcieliśmy przedobrzyć i zmodyfikowaliśmy jakiś przepis, czy jakąś czynność po swojemu i okazało się, że nie zadziałało to tak, jak miało zadziałać. Popełnianie błędów w samej swojej idei naprawdę jest super. Zobacz na dzieci. Dzieci popełniają błędy, jak się uczą każdego dnia. A to, jak mówisz, Kasiu, Marysiu, Basiu, nie biegaj po przedpokoju, czy tam po kuchni, czy bo się przewrócisz, zahaczając o próg. I dziecko cię ma uroczyście w tylnej części ciała. Ono biega, dopóki nie wyrżnie, nie popełni błędu, czyli postawi nogę za blisko przed progiem, o który się potknie i leży. Ale następnym razem, kiedy będzie biegło, będzie zauważało próg i będzie miało wspomnienie, które mówi o tym, że w tym miejscu może nastąpić error i w wielu przypadkach tego błędu nie popełni. Błędy też niosą ze sobą konsekwencje. Wspomniane dziecko, jak wyrżnęło na progu, no to popłacze, popłacze, stłucze kolano, może nabije sobie guza, ale będzie miało trigger, będzie miało kotwicę do tego, że ten próg jest czymś, co należy rozważyć inaczej w całym procesie biegu w stronę, gdzie będzie musiało przekroczyć ten próg. Więc jak można łatwo zauważyć, wyciąganie wniosków uchrania nas w wielu przypadkach przed kolejnym popełnieniem błędu. Ale niejednokrotnie w życiu zdarza się tak, że my potrzebujemy kilku, kilkudziesięciu, kilkunastu popełnionych błędów, żeby do nas coś dotarło, żebyśmy zakumali, że dane procesy, które przeprowadzamy w sposób niedobry dla nas, nie zadziałają dla naszego dobrostanu. Ba, wielu z nas dotykają błędy, które ważą przez całe życie. To są jakieś decyzje, to są jakieś sytuacje nieprzemyślane, to są jakieś nasze nagłe działania, które działają destrukcyjnie na nasze ciała, na nasze umysły, na nasze organizmy. I co wtedy, kiedy dotknie nas błąd, którego konsekwencje będziemy odczuwać przez całe życie? Stoicy mówią, zaakceptuj, bo nie cofniesz czasu, nie będziesz w stanie zmienić tej sytuacji, tego zdarzenia, tego triggeru, który wpłynął na to, że popełniłaś albo popełniłeś błąd. Nie jesteś w stanie tego zmodyfikować.
Jedynie co możesz zrobić, to to zaakceptować i nauczyć się z tym żyć. Są pewne sprawy w ludzkim życiu, pewne zdarzenia, pewne sytuacje nieodwracalne, absolutnie nieodwracalne. I dawanie całej swojej uwagi błędowi popełnionemu kilka dekad wstecz, czy nawet kilka miesięcy wstecz, rozpamiętywanie nie zmieni w twojej przestrzeni absolutnie nic. Konsekwencje tego błędu cały czas będą istniały w twoim życiu. To, że ty będziesz się zamartwiał, zamartwiała, będziesz wracał albo wracała, co by było gdyby, to nie zmieni absolutnie nic poza tym, że wprowadzi cię w negatywny nastrój niskoenergetyczny. Nie cofniesz czasu. Koniec, kropka. Zaakceptuj i naucz się funkcjonować z konsekwencjami tego błędu. Ja wiem, że łatwo mówić w podcaście, łatwo mówić do mikrofonu, łatwo komuś tłumaczyć, jak ktoś ma na sobie brzemię popełnionego błędu, ale tak naprawdę są dwa rozwiązania. Jedno ostateczne, którego nie polecam, a drugie to akceptacja. Więc tutaj nie ma jakby dyskusji. Należy nauczyć się żyć z tym błędem i żyć tak, aby nie popełniać kolejnych. A jeżeli popełnisz jakieś mniejsze, to wyciągnij z nich wnioski i rób tak, żeby tych mniejszych również starać się nie popełniać. Każdy popełniony błąd w naszym życiu to doświadczenie. Jeżeli racjonalnie wyciągniemy wnioski, jeżeli zauważyliśmy, że coś zepsuliśmy, coś nie poszło po naszej myśli, ale jesteśmy w stanie następnym razem tego nie zrobić. Wiele osób, jak popełni jakiś błąd i coś im nie wyjdzie w życiu, nie ma znaczenia co, czy tam stracą pracę, bo coś nagadali szefowi, albo coś zepsuli, czy tam komuś napyskowali, ktoś kogoś rzucił, czy tutaj wpisz jakieś ludzkie, przyziemne relacje. Focha się na wszechświat, no bo przecież on ma pecha, ona ma pecha, wszechświat przeklął, ona nie ma szczęścia, on nie ma szczęścia. Kurde, to nie tak. Bierz odpowiedzialność za swoje słowa i czyny, koniec, kropka. Jeżeli coś zepsułeś, zepsułaś, tak się stało. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Zaakceptuj, nie popełniaj tego błędu następnym razem. Każdy zdrowo, rozsądkowo myślący człowiek stara się nie popełniać tych samych błędów, bo wie, że one w jakiś sposób wpływają na jego wszechświat, samopoczucie, na jego postrzeganie świata, na relacje, na pieniądze, na wszystko to, co jest ludzkie, a zarazem ultraprzyziemne. Wyciągaj wnioski z każdego popełnionego błędu. Jeżeli gdzieś w twoim życiu wydarzyło się tak, że popełniłaś albo popełniłeś błąd naprawdę duży, taki, którego konsekwencje niesiesz teraz na swoim grzbiecie, to zaakceptuj. Nie wracaj do tego, staraj się nie wpadać w ten sam przelot następnym razem, bo to może być naprawdę destrukcyjne. Ale bierz przykład z dzieci, które przez popełnianie błędów wyciągają wnioski i się uczą. Naprawdę się uczą. Opowiem ci pewną historię. Ona dotyczy mojej koleżanki Anki. Ja znamy się naprawdę bodaj dwadzieścia parę lat.
Anka jest tłumaczką języka francuskiego, naprawdę biegłą. Ona mieszkała we Francji ponad dwie i pół dekady. Ma męża Francuza, ma dzieci urodzone we Francji, które biegle komunikują się w języku francuskim. Śmiem twierdzić, że jej drugim językiem, takim urodzeniowym, jest francuski, dlatego że odkąd pamiętam, Anka była wkręcona we francuski. Uczyła się go w liceum, studiowała w Paryżu, cały czas doskonali. Jest tłumaczem. Tłumaczem, który tłumaczy specjalistyczne teksty. I nie dalej jak dwa dni temu rozmawialiśmy na temat czegoś, jakiegoś tam błędu popełnionego przez nią, bo okazało się, że pomimo tego, że ona wie, że ona y, zrobiła to tysiące razy, popełniła jakiś elementarny błąd przez swoją rutynę i poniosła tego konsekwencje. Wydawca się wściekł, bo ktoś inny przeczytał ten tekst i zauważył, że to nie tak. Ale skończyło się tam na jakiejś ugodzie finansowej, że coś tam trzeba było wycofać, coś nie poszło do druku, został przewalony jakiś termin. Ale rozmawialiśmy nad tym długo, bo ona była wściekła, że tak szkolny, tak prosty błąd udało jej się popełnić, który ma konsekwencje, no nieduże, ale ma. Nie było jej przyjemnie jako tłumaczowi z języka francuskiego, naprawdę znanym i cenionym w naszym mieście. Rozmawialiśmy długo o konsekwencjach, o wyciąganiu wniosków i o wszystkim tym, o czym wam mówię w tym podcaście. Ale wracając do domu, zastanawiałem się nad swoimi błędami i doszedłem do wniosku, że ja ich popełniam naprawdę sporo. W wielu przypadkach gubi mnie rutyna. Ja dosyć pewnie czuję się w prowadzeniu szkoleń, w gadaniu do mikrofonu, w miksowaniu dźwięku, w gadaniu do ludzi, w sesjach coachingowych, w tym wszystkim, o czym wiecie, czym się zajmuję. Ale często jest tak, że z jakiegoś niewyjaśnionego powodu Łysy też popełnia błędy. Łysy popełnia błędy na zasadzie, bo gubi go rutyna, bo coś tam nie doczyta, czegoś nie dopowie, a potem ktoś to inaczej zinterpretuje i wychodzą z tego mniejsze lub większe aferki. Ale to jest konsekwencja tego, co zadecydowałem, co zrobiłem, co przekazałem innym ludziom. Często wynikają z tego naprawdę spore kwasy, ale to nie przez to, że mi się nie chce, to nie przez to, że ja nie wyciągam wniosków. Wyciągam wnioski za każdym razem. W większości przypadków, kiedy dotyczy to twojej zawodowej pracy, kiedy dotyczy to czegoś, co robisz stale przez wiele, wiele miesięcy, tygodni, dekad nawet, w pewnym momencie każdy z nas ma taki klik rutyny, że przecież wyszło milion osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć razy, dlaczego ma nie wyjść po raz kolejny? I tutaj życie w wielu przypadkach pokazuje nam przysłowiową tylną część ciała. Ja miałem tak kilka razy w swoim życiu. Już myślałem, że złapałem Senekę za nogi, a ów Seneka pokazał mi dupę. Okazało się, że to nie było tak, jak mi się wydawało. Zgubiła mnie rutyna albo jakieś pobieżne załatwianie jakichś spraw. Ale wyciągnąłem wnioski, staram się tego nie robić po raz kolejny. Namawiam cię do tego, abyś nie przejmował się albo nie przejmowała się zbyt małymi błędami, takimi, które wiesz, że możesz naprawić, takie, z których wyciąga się wnioski i zapomina o temacie i z całą uwagą i świadomością dba się o to, żeby następnym razem tego nie popełnić.
A jeżeli, tak jak powiedziałem, dotyka cię błąd, którego konsekwencje niesiesz na swoim grzbiecie, to zaakceptuj. Zaakceptuj z całą dobrocią inwentarza. Nie jesteś w stanie zmienić czasu ani cofnąć tego błędu. Życie przed tobą. Nie wiesz, ile zostało ci czasu, ile masz tego cennego zasobu, więc nie pal go na rozpamiętywanie. I tak już masz za swoje, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, bo to nie jest żadna drwina ani nic innego. Konsekwencje jakiejś decyzji, jakiegoś przelotu życiowego, jakiegoś czasu i miejsca niesiesz do tej pory. Zaakceptuj i żyj najpiękniej, jak tylko potrafisz, przez najbliższy zasób czasu, który został ci ofiarowany. A tak kończąc ten podcast, to raz jeszcze powiem, popełnianie błędów jest super, ale wtedy i tylko wtedy, kiedy wyciągamy z nich wnioski i stosujemy się do nich, żeby nie popełnić ich po raz kolejny. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Naprawdę dziękuję z całej siły. Ten podcast się rozwija, ten kanał się rozwija. Ja dzisiaj spatrzyłem na statystyki YouTube'a i jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony, że taki obrót przyjmują sprawy i w subskrypcjach, i w łapkach w górę, i w responsie od was, i w książkach, i w tym wszystkim, co zostało stworzone na kanale Mediteusz, na grupie, że są Ratyńscy, że jest Guc, że jest Gotowicz, Pilarczyk i ci wszyscy, którzy zrzeszeni są przez albo w Centrum Sterowania Wszechświatem. Dziewczynki i chłopcy, przypominam, że trwa cały czas zabawa z książką Jarka Guca i z książką profesora Zbigniewa Królickiego. Wszyscy, którzy w sklepie wiedza mediteusz kropka p l nabędą książkę drukowaną Medytacja dynamiczna Silvy profesora Zbigniewa Królickiego, natychmiast otrzymają audiobooka Jarka Guca Masz to w sobie. I odwrotnie. Linki znajdziecie w opisie, bo jeżeli kupicie książkę Jarka Guca Masz to w sobie w sklepie u Jarka, otrzymacie audiobook z książką Medytacja dynamiczna Silvy w interpretacji Tomka Kućmy. Fajna zabawa trwa do piątku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Dziewczynki i chłopcy, jeszcze jedna informacja. Jest naprawdę jakieś zatrzęsienie zapytań na temat wakacji, wakacji zmian. Czy będą, czy też nie będą w tym roku. Nagrywanie nowego programu tego typu nie ma sensu, ale ja po konsultacjach, po rozmowach, po zastanawianiu się długo wpadłem na pomysł, że udostępnimy raz jeszcze wakacje zmian. Będzie się można zapisać, pobrać od razu i sobie tam używać. Kiedy? Nie wiem. To wszystko zależy od tego, jak nam się mm, uda zorganizować stronę, wymyśleć jakąś nową cenę na, na, na teże wakacje zmian, bo na pewno nie będzie tak wielka, jaka była rok temu, bo wtedy było wszystko na żywo, było przygotowywane od razu, a teraz no to będą rzeczy z ubiegłego roku, ale również aktualne, no bo w programach coachingowych, ogólnorozwojowych naprawdę niewiele się zmienia.
w rok czasu. Może będą jakieś bonusy, może będą jakieś nagrody, nie wiem. Powiem wam o tym w tym tygodniu. Oczywiście słyszymy się dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści w lepszej połowie tygodnia w programie o dobrostanach. Gościem moim i waszym będzie Jarek Juszkiewicz, głos Google Maps oraz wielu innych ciekawych aktywności w przestrzeni YouTube'a czy w świecie dziennikarskim, ale o tym o dziewiętnastej trzydzieści porozmawiamy o kosmosie i o różnych innych ciekawych sprawach. Tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Słyszymy się dziś o dziewiętnastej trzydzieści i jutro o szóstej rano. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.